Dzisiaj dwa słowa tylko o przeszkodach, w zasadzie po co je robimy, do czego mi to jest potrzebne, bo przecież Cane Corso to teoretycznie oczywiście nie jest pies na przeszkody. Jest za ciężki, do wysokich nie nadaje się, więc takie, w cudzysłowie mówiąc, oranie psiaka takiego dużego po takich przeszkodach, no to może być dosyć wysiłkowe. Natomiast już mówię, w jakim celu my to robimy. My ćwiczymy tylko i wyłącznie dlatego, żeby po prostu, jeżeli zajdzie w życiu taka potrzeba, że będzie trzeba gdzieś przeskoczyć, gdzieś wyskoczyć, czy cokolwiek w tym stylu, żeby po prostu Coco była na tyle śmiała, że wiedziała, że da radę i żeby niczego się nie bała. Nie chodzi mi o żaden sport, żeby nie skakała wyczynowo, nie przeciążała stawów, ale po prostu chcę ją nauczyć wszystkiego, żeby była psem odważnym, niczego się nie bała i, i jak zajdzie potrzeba reakcji, potrzeba skoku, potrzeba dostania się gdziekolwiek, gdzie na przykład ja się dostałem lub cokolwiek w tym stylu, żeby po prostu była na tyle śmiała, żeby to zrobić.